Czy wiesz, że prosty błąd może stać się początkiem niesamowitej przygody? Franek, mały artysta, przez przypadek wylał niebieską farbę na swój ulubiony dywan. Zmartwiony chłopiec nie wiedział, jak uratować sytuację. W tym momencie na pomoc przyszedł tata i książka o różnych maszynach. Franek dowiedział się o istnieniu odkurzacza piorącego. Z pomocą taty odwiedził wypożyczalnię maszyn w Nadarzynie. Wypożyczyli specjalną maszynę, która okazała się być magiczna. Dywan znów wyglądał jak nowy, czysty i piękny. Franek nie mógł uwierzyć, jak łatwo mogło się to rozwiązać. Niebieska plama już nigdy nie straszyła go w myślach. Czasami najmniejsze problemy prowadzą do najlepszych odkryć. Zapraszamy do odwiedzenia naszej wypożyczalni w Nadarzynie lub Ursusie. Chcesz więcej takich historii? Subskrybuj nasz kanał, by nie przegapić żadnej.